Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. I pierwy chciałem was się spytać, czy żeście w ogóle jedli kiedyś hamburgera? No ja, na pewno wszyscy żeście jedli. A jedliście kiedyś hamburgera z dżemem? Nie wszyscy jedli. Chyba, wydaje mi się, prawie nikt nie jadł. Dzisiaj wam pokażę, jak zbudować takiego zwykłego hamburgera. Zresztą jak ja hamburgera robię, podaję wam w linku tu po prawej stronie u góry. Tu, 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 o właśnie tam. Teraz na serek cheddar, albo na mięso z serem cheddar kładziemy właśnie nasza marmolada. Mogę ją dodawać do hamburgerów. Ja ją ostatnio dodał do kanapek. Na ser kozi też smakowała wyśmienicie. A nawet, że ją używał jako przyprawa do bigosu. Hamburger mamy zbudowany. Teraz wam pokażę, jak wygląda. I pokażę wam, jak zrobić dżem z wieprza. Idziemy! A będziecie potrzebować siedemset pięćdziesiąt gram wędzonego boczku. Ja tu mam taki swojski, prosto z wędzoka, wonio na całą chałupa, sześć czerwonych cebul, cukier trzcinowy, ocet balsamiczny, syrop klonowy i oczywiście czochol. Ilość składników pokażę wam pod koniec filmu. Dodajemy jeszcze troszkę słodkiej czerwonej papryki i łyczka, dobrego łyczka szlachetnej whisky. Bierzemy się za boczek. Z boczku odkrawamy skóra. Na skórach i kościach możecie się uwarzyć jakoś zupa. Najlepiej kapuśniok, albo jak to go dają przyjaciele spod samiuszkich Tater, kwaśnica. Tu widzicie, jak odkrawam kości. Boczek musimy teraz pokroć w fest cienkie szajbki, takie małe kąski, albo kupicie się już gotowy, taki pokrojony we sklepie. Troszkę tego boczku wyszło. Bierzemy się teraz za cebula. Cebula tniemy w nie za cienkie piórka, co by nam się po tym przy warzeniu tego naszego dżemu albo marmolady nie rozleciała. Czochol też tniemy na małe kąski.
Teraz pamiętajcie, że na zimno patelnia wysypujemy boczek i na fest małym ogniu wytapiamy fet, tłuszcz dla tych, którzy nie rozumieją. Boczek duć mieszamy, co by nam nie przywarł do tyglika. Jak już będziecie widzieć, tak po piętnastu do dwudziestu minutach, że wam się pieni, możecie go przecedzić. Odcedzony boczek kładziemy na bok. Teraz na patelnia nazad wylewamy tak ze dwie, trzy łyżki tego fetu, co się nam wytopił. Dodajemy cebuli. Teraz dajcie pozór, żeby temperatura nie była za wysoko. Cebula durć mieszamy, tak aż nam się fajnie zeszkli. Oczywiście dodajemy czochol. Jak już cebula będzie miękko, dolewamy ocet balsamiczny. Do tego syrop klonowy. Dosypujemy cukier. Wszystko nam się musi teraz troszkę poważyć, pogotować. Jak się cukier rozpuści, dodajemy odcedzony boczek. Teraz jedziemy do barku i przynosimy łyczek jakiegoś szlachetnego trunku. Może być whisky albo koniak.
Wlewamy mały łyczek. Nie, no troszkę większy. O! Nic się nie bójcie, jak alkohol odparuje, dzieci będą mogły jeść. Dodajemy teraz troszkę tymianku do smaku. Mieszamy wszystko. Teraz trzeba wszystko zredukować, żeby nam to zgęstniało. Jak widzicie, cały czas jeżdża między boczkiem po dnie. Jak już widzę, że się robi taki przedziałek, wtedy możemy miksować boczek na jaką konsystencję chcecie. Ja zrobił taki, że były jeszcze w, w tej marmoladzie takie małe kawałki boczku i cebuli. Coś na ząb. Na koniec dodajemy słodkiej papryki. Mieszamy fajnie wszystko. Jak nam się wszystko fajnie zredukowało, przeciepujemy naszą marmoladę do wyparzonych krauzów, słoików. Obracamy na drugą stronę po zakręceniu. Krauza powinna chycić i może tak leżeć w lodówce jeszcze pora tygodni. Jak żeście się odważyli zrobić taką marmoladę, napiszcie w komentarzach do czego albo z czym żeście ją podali. Sam skorzystam z dodatkowej wiedzy. Jak wam się podobał film, proszę oczywiście o palec w górę, bo to nic nie kosztuje. Subskrybujcie kanał. O, udało mi się. Tak wyglądał ten hamburger, co my go budowali na początku. Zapewniam, że długo tak nie wyglądał. Tu macie lista składników, co kupić do naszego dżemu. Ja życzę wam smacznego. No i co? Do następnego razu.